Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.
Wydawnictwo Fabryka Słów przedstawia Andrzej Pilipiuk, Traktat o higienie. Dzieje doktora Skórzewskiego. Czytasebastiankonrad. Produkcja Film Factory Studio. Światy Pilipiuka. 1. 2586 kroków. 2. Czerwona gorączka. 3. Rzeźnik drzew. 4. Aparatus. 5. Szewc z Lichtenrade. 6. Carska manierka. 7. Reputacja. 8. Litr ciekłego ołowiu. 9. Wilcze leże. 10. Zły las. 11. Przyjaciel człowieka. 12. Czarna góra. 13. Zło ze wschodu. 14. Czasy, które nadejdą. Czarna góra. Październik 1871. Antonowka, gubernia permska. Wiatr ciągnący ze wschodu pachniał ostro mrozem i nadchodzącą zimą. Kolejne podmuchy swobodnie hulały uliczkami miasteczka. Paweł Skórzewski, nie zwalniając kroku, ominął błotnistą kałużę i zaciągnął pas o dwie dziurki. Od razu zrobiło mu się jakby odrobinę cieplej. Wicher cisnął wędrowcom w twarze jakieś paździerze, poderwał na chwilę poły znoszonych płaszczy, próbował zerwać czapki, a potem, jakby zawstydzony własnymi wybrykami, pomknął gdzieś dalej. Czy przyjemniej umierać w ładny dzień, czy w taki jak ten? Zadumał się chłopak. Zakręcili. Szli opłotkami osady. Domy, które mijali, były, o ile to możliwe, coraz brzydsze i bardziej zapuszczone. Za krzywym chruścianym płotem ponuro zawył pies. Od strony stacji dobiegł ich gwizd parowozu.
Jakiś staruszek wbił wzdłuż ściany chaty tyczki i teraz upychał za nie snopki ogaty. Na ich widok w milczeniu uchylił czapki. Odpowiedzieli tym samym. Zima idzie, mruknął pan Seweryn. Da nam się we znaki, oj da. Młody jesteś, uśmiechnął się pan Piotr. Ja pamiętam z dzieciństwa lato roku 16 i zimy, które po nim przyszły. W Polsce były wówczas gorsze mrozy niż dziś na Syberii. Powiadali, że to od pyłów wulkanicznych w atmosferze. Żółte mgły i zachody słońca tak krwawe, że nigdy już potem podobnych nie widziałem. Umilkli, bo znów dmuchnęło im w twarze. Co za dziura, westchnął w duchu Paweł. Jakby wynurzyła się z błota i teraz ponownie zapada się w błoto. Wszystkie ściany, które widział, były krzywe. Wszystkie dachy zapadnięte, poszarzałe, porośnięte mchem. Tylko nieliczne domostwa miały rynny. Każda deska w zasięgu wzroku zdawała się popękana, spaczona albo wypróchniała, a często jednocześnie popękana, spaczona i wypróchniała. Doszli do szerszej uliczki, wymoszczonej resztkami dranic, gontów oraz grudami polepy i kawałkami gruzu z rozebranych domów. Tu szło się łatwiej, ale buty i tak mieli już przemoczone. Drewniany zajazd, pamiętający zapewne czasy cara Pawła, głęboko wrósł w glebę. Przed bramą kilka lat temu ugrzęzła zniszczona arba. Zapadła się w ziemię niemal po osie, dyszle smutno sterczały ku niebu. W głównej sali gospody trwała zabawa. Trzej Polacy skrzywili się, słysząc knajacką piosenkę, wywrzaskiwaną przez kilku pijanych rzezimieszków. Zaszli od tyłu głównego budynku. Drzwi były niskie, musieli schylić głowy, by nie uderzyć czołami w belkę naproża. W sieni cuchnęło stęchlizną i przekiszoną kapustą. Właściciel musiał ich oczekiwać, bo zaraz zszedł po krzywych schodach ze świeczką w ręce. Nawet się nie przywitał. Na lewo! Zakomenderował. Przerobiony ze starej komory pokoik był ciasny i ciemny. Niewiele światła wpadało przez okno przeszklone mętną szybą, pełną purchli, nierówności i przebarwień. W pokoju czuć było zastarzałym potem, stęchlizną, mysimi siuśkami i pluskwami. Szpary w deskach ścian polepiono jakimś kitem, ale to raczej nie powstrzymało inwazji robactwa. Podłoga spróchniała, od dawna wymagała wymiany. Pijacka piosenka docierała aż tutaj.
We wnętrzu było niewiele sprzętów. Łóżko, kulawe krzesło, stołek z wpuszczoną miską, półka, na której stała poczerniała ze starości ikona oraz leżał kawałek zeschniętego mydła. Przybyli stali przez chwilę w milczeniu z obnażonymi głowami. Nieboszczyk leżał na sienniku, spod cienkiego koca sterczały bose stopy z dawno nieobcinanymi paznokciami. Prześcieradła ani obleczenia pledu najwyraźniej nie miał. Poduszka była poprzecierana, z dziur sterczały kłaczki z filcowanej wełny. Ot, pochorował trochę i przekręcił się. Był Polakiem, tak jak wy. Gospodarz żuł słomkę kącikiem ust. To i pomyślałem, że wy go powinniście pochować wedle waszych zwyczajów i odmówić nad grobem wasze modlitwy. Uriadnika zawiadomiłem. Po prostu nie chcę zająć się pogrzebem, przeleciało Pawłowi przez myśl. Ale z drugiej strony pogrzebać rodaka to faktycznie nasze zadanie. Ciekawe, czemu sienniki i materace zawsze robią w paski. Pytanie pojawiło się znikąd i zaraz uleciało, pozostając bez odpowiedzi. Ubranie jakieś do trumny by się przydało, odezwał się pan Piotr. Rzeczy w zasadzie nie zostawił, od tyle, co tam leży. Gospodarz wskazał kupkę łachów przewieszonych przez oparcie krzesła. A w tej kapocie przybył. Spojrzał na złachaną kurtkę, smętnie zwisającą z kołka i pokiwał frasobliwie głową. No i torba jeszcze, ale w środku ani grosza, tylko papierów trochę. Chorował dłuższy czas, do pracy nie chodził, to i nic dziwnego, że kończyły mu się pieniądze. Tydzień temu położył się i już nie wstał. Czynsz mi był dłużny za 3 miesiące. Zrobił zbolałą minę, ale wyszło sztucznie. Oczy Rosjanina łypnęły chytrze. Widocznie liczył, że poczują się w obowiązku uregulowania za nieboszczyka ostatnich długów. Nikt jednak nie podjął tematu. Pawle, odezwał się wreszcie Piotr, idź do stolarza po trumnę. Dobrze by było, gdyby na wieczór zrobił. Daj mu rubla zadatku, resztę potem dopłacimy. Czuwanie przy zwłokach urządzimy u mnie, tu za mało miejsca. Weź tę torbę z papierami. Przejrzyj wszystko, trzeba napisać list, zawiadomić rodzinę, o ile takową miał. Ja wiem tyle, że miał na imię Antoni. Antoni Kowalski, powiedział gospodarz. Tak przynajmniej miał wpisane w paszporcie, ale czy to aby jego paszport? Pokażcie.
Książeczka była wymięta i poplamiona, jakby kiedyś przemokła wraz z właścicielem. Wynikało z niej, że Antoni Kowalski urodził się w 1830 roku w Płocku. Rysopis mniej więcej się zgadzał. Wbito też pieczęć i umieszczono adnotację o zwolnieniu z katorgi po odbyciu kary. Że niby ma mieć niespełna 40 lat? Pan Piotr spojrzał w zadumie na nieboszczyka. Jest niewiele starszy ode mnie, ale dałbym mu 3 dekady więcej, rzucił milczący dotąd pan Seweryn. Z drugiej strony, jeśli był na katordze, za każdy rok w warzelni soli albo w garbarni można śmiało 3 liczyć. Zobacz nadgarstki. Takie blizny zostają, gdy się kilka lat tyra przykutym do taczek w kopalni. Tak, masz rację. No cóż, godzi się oddać rodakowi ostatnią posługę. Myślę, że trzeba sprowadzić tu wózek i trumnę. Przełożymy ciało, zawieziemy do mnie. Tam się je obmyje i ubierze. Tych szmat nie ma co brać. Damy biedakowi jakąś koszulinę i spodnie. Buty. Pod łóżkiem stały zniszczone, ciężkie trepy. Skóra rozeschła się i popękała. Wierzchy i cholewki były kompletnie zdefasonowane, pogniecione w harmonijkę. Podeszwa odchodziła. Chłopak spojrzał na sterczące z przyszwy pordzewiałe gwoździki. Jak najeżona zębami paszcza krokodyla, mruknął. No, ale jak to tak? Do trumny bez butów? Pokręcił głową pan Seweryn. Są jeszcze łapcie z brzozowego łyka gdzieś głębiej pod łóżkiem, podpowiedział gospodarz. Bida z nędzą, niech się cieszy, że trumnę mieć będzie. Jutro go pogrzebiemy, rzekł pan Piotr. Bez księdza, bo i skąd... A ten wasz, co to pieszo po Syberii chodzi? Burknął Rosjanin. Był u was w zeszłym roku. Gdybyście go zawezwali telegraficznie, zimno teraz, zmarły może i tydzień poleżeć. Ojczulek Józef Szwermicki? On jest proboszczem w Tobolsku. Może za 2 lub 3 lata znów ruszy w podróż duszpasterską. Kto wie, może wtedy i nas odwiedzi. Ale może chociaż u siebie w kościele mszę za nieboszczyka odprawi? To dobry pomysł. Zaraz rano napiszę. Ilu jeszcze naszych tak umrze w skrajnej biedzie, chorobie i samotności, z dala od domu, z dala od kraju, bez towarzystwa bliskich, bez ostatniego namaszczenia na wygnaniu, myślał Paweł, brnąc przez błoto do warsztatu stolarza. Ilu zostanie tak pogrzebanych bez księdza w miejscu, gdzie nigdy nie dotrą ich bliscy, by pomodlić się na mogile? W Polsce na pewno też bywa czasem podobnie, jednak to co innego. To, co w kraju stanowi smutny wyjątek, na Syberii jest powszechne.
Do wieczora zostało niewiele. Trumnę wniesiono do głównego pomieszczenia, oparto na dwóch krzesłach, przygotowano świece. Na nocne czuwanie przy zwłokach zapowiedzieli się niemal wszyscy Polacy z Antonowki i jeden Niemiec, inżynier z Bawarii, też katolik. Przy obmywaniu ciała odkryli przypuszczalną przyczynę śmierci. Nieznajomy miał na udzie dwie paskudne rany. Jedna zagoiła się dużo wcześniej i pozostała po niej tylko ohydna blizna. Druga najwyraźniej nie mogła się wygoić, jakiś czas temu znów się zaogniła i otworzyła. Wypełniała ją żółta, cuchnąca ropa, skóra wokoło poczerniała, żyły i tętnice biegnące od rany były sine i nabrzmiałe. Gangrena poszła, ocenił pan Seweryn. Albo coś podobnego. Gruczoły w pachwinie napuchły, pewnie gdyby je rozkroić, i tam znajdziemy zgniliznę. Sekcji robić nie będziemy, bo i po co, odrzekł pan Piotr. Wygląda, jakby przed kilku miesiącami coś wycinał z mięśnia, może guz jaki, albo coś mu się wbiło. Potem zaszył ranę, opatrzył, ale nie oczyścił należycie, albo i bakcyle wlazły. Wiosną albo wczesnym latem. Uzupełnił obserwację Paweł. Ten przeklętnik gospodarz mówił, że 3 miesiące chorował. Czemu nie poszedł z tym do felczera? Może i poszedł, może nawet sprowadzono mu jakiegoś konowała. Nie wiemy. Gangreny trudno się pozbyć. Można wycinać chorą tkankę, można spróbować ją wypalić spirytusem, jodem, preparatami z siarki, a niektórzy próbują nawet rozżarzonym pogrzebaczem. Podręczniki wojskowe wspominają o wrzącym oleju lub prochu strzelniczym i podobnych sposobach. Tak czy inaczej nie udało mu się. Skończyli i przygotowali wszystko, po czym przeszli do kuchni. Umyli dokładnie ręce ługiem. Paweł siadł w kącie pomieszczenia, grzał plecy o kafle pieca. Za oknem wył wiatr. Poza nimi trzema i nieboszczykiem nikogo jeszcze w chacie nie było. Skórzewski obserwował towarzyszy spod oka. Pan Piotr, nieformalny przywódca polskiej kolonii, krzątał się dziarsko jak zwykle. Choć przekroczył już 70, trzymał się prosto, widać było po nim resztki oficerskiego sznytu. Pan Seweryn był o połowę młodszy, 3 lata w kopalni rudy żelaza bardzo zniszczyły mu dłonie. Regularnie czytywał gazety, szukając wzmianek na temat zdrowia cara i powiększania się jego rodziny. Bywało wcześniej, że kolejny władca z okazji koronacji ogłaszał amnestię. Bywało, że ogłaszano ją z okazji narodzin następcy tronu. Ale na razie na nic podobnego się nie zapowiadało.
Dmuchnęło mocniej. Przez izbę od nieszczelnego okna przeciągnął chłodny powiew. Szyby wymagały nowego kitu, pora też była ściągnąć ze strychu i wstawić wewnętrzne okna. Tyle dobrze, że latem wymienili drzwi i pokryli belki nową polepą. Wokoło chaty wzdłuż ścian nabito już tyczki na snopki ogaty. W Polsce, kiedy tak duje, mówi się, że ktoś się powiesił, westchnął pan Seweryn, przelewając wódkę z baniaka do mniejszej butelki. Gospodarz dolał świeżej wody do samowara i teraz próbował rozdmuchać ogień. Wreszcie, znużony bezowocnymi wysiłkami, nabrał z paleniska pieca szufelkę żaru i wsypał od góry w rurę grzewczą. Jesteśmy rozbitkami, pomyślał chłopak. Rozbitkami na dalekiej, egzotycznej wyspie, nieliczną garstką rozproszoną wśród dzikich i prymitywnych tubylców, Europejczykami, światłymi i inteligentnymi, rzuconymi w odległy dziki świat i poddanymi władzy lokalnych kacyków. Nasza ojczyzna istnieje gdzieś tam za bezkresnymi przestrzeniami, ale nie mamy możliwości się do niej dostać. Starsi jeszcze pamiętają ojczysty kraj, chodzili ulicami polskich miast, odwiedzali sanktuaria, cieszyli oczy skarbami sztuki i gmachami będącymi dziełem minionych pokoleń. Znają przysłowia, powiedzonka. Ja mówię tym samym językiem, ale wyrosłem tu, tysiące wiorst od rodzinnych stron. Wiele pojęć to dla mnie puste dźwięki. Lepiej mówię po rosyjsku, każde potrzebne słowo przychodzi na myśl od razu. Piotr walczył przeciw carskim z bronią w ręku, raz już uciekł z zesłania. Ułaskawienie go nie obejmie. Seweryn? Nie był nawet powstańcem. Ot poszedł do teatru, wynikła scysja, dał na oczach ludzi w mordę carskiemu oficerowi. Wyrok był surowy, bo i szarża sponiewieranego wojskowego wysoka. Sąd wlepił 3 lata katorgi i dożywotnie osiedlenie. Swoje w kopalni odcierpiał, ale wrócić do kraju mu nie wolno. Amnestia? Może i ma szansę się załapać. Tylko kiedy? Car Aleksander jest jeszcze młody i podobno końskiego zdrowia, a Polaków nie lubi. Koronacja następcy może być za 20 lat. No chyba, że ktoś będzie tak miły i umówi cara na wcześniejsze spotkanie z Kostuchą. Zamach przeprowadzony 4 lata wcześniej w Paryżu przez Antoniego Berezowskiego był nieudany. Czytali o tym w gazetach. Były powstaniec próbował zastrzelić cara z ciężkiego pistoletu kawaleryjskiego. Strzał był piękny. Niestety w ostatniej chwili między zamachowcem a karetą znalazł się koń jednego z żołnierzy eskorty.
Chłopak zagryzł wargi, sięgnął po torbę nieboszczyka. Właściciel kwatery rzecz jasna przeszukał ją zaraz po śmierci lokatora. W bocznej kieszonce było kilka wygładzonych przez wodę kolorowych kamyczków. Natomiast papiery najwyraźniej oberżysty nie zainteresowały, pewnie nie znał polskiego, może nawet nie czytał w alfabecie łacińskim. Chłopak zabrał się do ich przeglądania. Listy po polsku z datą sprzed przeszło 10 lat. Żadnej koperty, żadnego adresu zwrotnego, tylko w górnym rogu każdego nazwa miasta i data. Płock. Nigdy nie słyszałem o takiej miejscowości, pomyślał Paweł. Muszę kogoś z naszych zapytać. Jeśli to wioska albo małe miasteczko, może listonosz znałby rodzinę tego Kowalskiego? Z drugiej strony, skoro nie ma późniejszych, może wszyscy umarli i tyle. Trzeba by przeczytać. Papier kilka razy zawilgł, litery rozmazały się, rozpłynęły. Dawało się odcyfrować tylko pojedyncze słowa. Skórzewski dłuższą chwilę przeglądał pozostałe dokumenty. Decyzja o zwolnieniu z katorgi, zaświadczenie o prawie swobodnego przemieszczania się po terytorium na wschód od Uralu, świadectwa pracy w jakichś fabryczkach, przepustka na wyjazd do Moskwy, prawo osiedlenia się na terenie Rosji Europejskiej z wyłączeniem miast będących siedzibami guberni. Szukał koperty albo kartki z adresem. Niestety, w bocznej kieszeni był jeszcze cienki notes. Ostatnia szansa. Ale i tu nie było żadnych wskazówek. Przeglądał uważnie kolejne karty. I tu litery rozpływały się, strony poznaczone były plamami tuszu i zaciekami, jakby nieznajomy forsował wpław kamę. Przy grzbiecie papier upstrzyły czarne plamy, grzyb przeżerał na wylot kartki. W jednym miejscu poświęcono stronę i narysowano ołówkiem mapkę. Jakieś miasteczko, rzeka lub strumień, zaznaczony kwadracik, podpisany ruiny klasztoru, a powyżej, w miejscu zetknięcia się dwóch cieków wodnych, wyraźnie nakreślony znak X. Nad nim jeszcze rosyjska litera F. Paweł rozłożył notes na stole, bliżej świecy i ujął w dłoń lupę. Badał tekst, usiłując odczytać rozmazane znaki. W kancelarii ziemstwa nieraz musiał odcyfrowywać podania i listy pisane przez półanalfabetów. Zagryzł wargi, gdy uświadomił sobie, że lepiej radzi sobie z cyrylicą niż z łacińskimi literami. Obruszczyłem się, pomyślał ze smutkiem. Starsi ubierają się w miejscowe stroje, chodzą do bani, piją herbatę z samowara, ale pozostali Polakami. Ja? Kim właściwie jestem? Nie. Nie dam się.
No i co tam masz? Zapytał pan Piotr. Mapa. Ale nie wiem czego, odparł Paweł. Żadnych opisów, tylko nazwy miejscowości i jakieś hieroglify. Kółko i dwójka z przekreślonym ogonkiem. Gdy dawno temu w Polsce uczyłem się chemii, profesor mojego gimnazjum opowiadał nam trochę o niegdysiejszych uczonych, alchemikach, astrologach. Oni pisali symbolami, żeby postronni nie mogli odczytać ich notatek. Kółko z kropką to złoto. Dwójka z przekreśloną dolną beleczką to niebezpieczeństwo. Złoto? Uśmiechnął się Paweł. Znalazł skarb? Może skarb. Może żyłę złota, zadumał się pan Seweryn. Syberia jest wielka i kryje wiele skarbów. Rudy metali, cenne kopaliny, zwierzątka futerkowe, zioła o dużej mocy. Gdy odbywałem zesłanie w pobliżu chińskiej granicy, zaniemogłem. Kopalniany felczer już na mnie krzyżyk postawił, ale miejscowi podali mi wywar z korzenia żeńszenia. 3 dni leżałem w malignie, targany gorączką, z głową pełną dziwnych wizji, ale potem wstałem zupełnie zdrowy. Gdzie to jest? Wedle opisu Jelizawieck Uralski. Jakieś 40 wiorst na północ od miasta Niżny Tagił. To nie tak znowu daleko stąd, 300 wiorst mniej więcej. 10 dni marszu, a żeś młody, to może i w 6 dojdziesz, powiedział gospodarz. Pytanie tylko, czy warto. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.